Na górze się wydaje gałązka.
Masz takiego zawodu, takiego narabia piłę? Nie, pracuje jeszcze.
Że co?
Takiego co piłą narabia?
Tak. No tam siedzą u góry.
Pilarzem jest, wiesz? Jako pilarz.
A czy nie, oni mają takie mają uprawnienia.
A to uprawnienia to nie jest, uprawnienia ma każdy, tylko praktyki nie ma, wiesz.
Nie, to są goście, którzy cały czas się zajmują takimi rzeczami. Jak są jakieś obcinki i takie rzeczy. To oni robią takie rzeczy.
A tu był pilarz, który pracuje pomału, to to kurwa łupem.
Ja wiem, no. U samej ziemi?
Same ziemi tu pierdolę tam. Ale Piotrek Borek mówi, no nie może go puścić, bo kurwa straż była zamówiona, to wszystko było zamówione.
No masz. Tak, ale to i tak by nie da. Ja bardzo wątpię, żeby się to dało w tamtą stronę. Tak.
Wiem, co wyciąć, trzeba by zrobić zawiasa i przebić linami, jeszcze będzie.
No to chyba, że tak, ale...